Bonjour ça va?
Dzień dobry, Barbaro. Dzień dobry.
Tu vas, ma chérie?
Comment tu vas?
Świetnie wyglądasz.
Et toi?
Très bien, merci.
Wzajemnie.
Oh, toujours belle.
Mais toi aussi.
Uwielbiam ten róż.
J'adore les rouges comme toi, t'es trop belle.
Et moi, j'adore le beige. C'est génial.
<laughs> Livia pochodzi z Kolumbii i prowadzi sklep vintage na mojej ulicy. Istnieje wiele takich sklepów w Paryżu. Paryż z nich słynie. Można tam kupić luksusowe torebki sprzed lat w dużo niższych cenach i właśnie można tam znaleźć takie perełki, więc dla pasjonatów mody są to takie kopalnie skarbów. O, tutaj można znaleźć wszystko, różne fasony, kolory, takie vintage modele, więc jeśli szukamy czegoś do sesji zdjęciowych i fajnych inspiracji, to jest najlepsze miejsce, żeby je tutaj znaleźć. Est-ce que les Françaises sont très féminines?
Czy Francuzki są bardzo kobiece?
Est-ce que les Françaises aiment bien?
Très féminine, très féminine, complètement.
Niezwykle kobiece są kwintesencją kobiecości.
Vraiment, c'est la femme féminine par excellence.
Ouais. Et pourquoi elle vient chez vous?
A dlaczego tutaj przychodzą? Czego szukają?
Pourquoi? Qu'est-ce qu'elle cherche ici?
Des pièces qui sont
C'est quoi les...
Ponadczasowych rzeczy, które nigdy nie wychodzą z mody.
indémodables, c'est une partie de l'histoire de la mode française, forcément.
Pragną unikatowych ubrań z Francji, jedynych w swoim rodzaju, których nikt inny nie ma.
Donc, ils cherchent des pièces que personne d'autre n'a dans les vintage, sont des pièces uniques.
C'est vrai.
Interesują je rzeczy, które przetrwały próbę czasu.
C'est des pièces qui ont traversé l'histoire et voilà, c'est la qualité, c'est un style différent.
Ważne są dla nich jakość i styl. Ludziom zależy na posiadaniu wyjątkowych rzeczy.
Avoir des choses différentes, des choses de qualité.
Ważna jest dla nich jakość, ale również to, by wyróżniać się z tłumu.
Et ils ont besoin de ne pas être en uniforme, comme avec toutes les marques
Ouais.
Teraz wszyscy noszą to samo, a to jest sposób na podkreślenie indywidualności i stylu.
maintenant, tout le monde porte la même chose. Et c'est une façon d'être individuel, d'avoir un style unique.
Myślę, że styl Paryżanek to jest taka klasyka. One wybierają często takie podstawowe kolory. Często stosują czerń, biel, beże, brązy, granat i czasami czerwień w małych akcentach, jak na przykład szminka. Uważam, że są bardzo praktyczne, natomiast stawiają na bardzo dobrą jakość i starają się dobierać tak swoją garderobę, żeby łatwo komponować różne stylizacje i aby była ponadczasowa. Je pense que c'est très écologique aussi dans le concept.
Myślę, że to jest również bardzo ekologiczne.
Bien sûr. Oui, c'est ça en fait.
Vêtements.
Oczywiście to jest
Ouais.
Tu donnes une nouvelle vie aux vêtements et tu permets en fait d'utiliser ce qui existe déjà.
sposób na danie nowego życia ubraniom.